Cześć, z tej strony Marcin z O S K Ekstra Szkolenia. Wyjeżdżasz z Wordu na swój egzamin, a tu taka piękna niespodzianka. No cóż, kieruneczek, ciach, ciach, kieruneczek ładnie tutaj. No i wyjeżdżamy. Teraz cóż, troszkę uprzejmości, pokażemy tutaj panu, żeby skręcał, bo my się tu i tak nie zmieścimy. Tu odjedziemy. Omijanko ładnie z kierunkowskazem. Po lewej stronie, moi drodzy, trwa remont, tak? Wymieniają rury, będzie nowy asfalt. Rozumiem auta firm, które to robią, które parkują po prawej stronie. No bo wiadomo, przyjechać do roboty, ale takich prywatnych ludzi to naprawdę no nie rozumiem. Ładnie wracamy z kierunkiem, no i zobaczcie, jak ślicznie. Offroady aż milutko. No i tak się jeździ, moi drodzy, po Poznaniu. Poznań, miasto doznań. Pozdrawiam serdecznie, Marcin. A, jakbyście widzieli nasze samochody na mieście i zastanawiali się, czemu są takie brudne, no to właśnie dlatego, że tutaj mamy plac manewrowy, no i po tych offroadach muszą nasze autka i motocykle jeździć, więc no nie ma sensu ich myć co chwilę, no bo i tak są brudne. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.